No to witajcie z powrotem. Druga część eventu. Postanowiłem to nagrać w nocy. Najwyżej znowu długo pośpię, a potem <clears throat> nie wiem, które są skoki, ale dobra. Jakoś tam się wyrobię, nie? Stwierdziłem, że to muszę zagrać, bo potem będę chciał jeszcze ten event kończyć, więcej razy skończyć, nie? A to zawsze tu dwa mecze, pyk, pyk, znowu gdzieś dwa mecze, pyk, pyk, dwa mecze i tak dalej, nie? Po takich ratach sobie tak pokończę. A tak by nie mógł tych rat robić, bo po prostu muszę by nagrać całość tak jak teraz, nie? Bo to się może szybko skończyć, bo to się może po dwóch meczach skończyć, jakbym przegrał dwa razy, nie? A może być wolniej, nie? Zwłaszcza, że coraz lepsi gracze są teoretycznie, nie? Bo więcej wygrali, to są lepsi gracze. Tak teoretycznie, nie? No, ja czasami tak odczuwałem, no. To wchodzi od razu, żeby zmniejszyć krwawego smoka. Albo tego. Tak jest, idziemy, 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 kurde. Tu można to sobie ruszyć tymi bulbami, tak sobie strzelać normalnie. On naprawdę, te gobliny to mają głos jak gobliny, kurde, normalnie. Z wielu tych, nie?
Jest tam kto?
Fantazy, nie? To są dobrze zorganizowane stworzonka normalnie. Goblin to i już masz po sprawie. No ten smok to się może nawet tego nie doczekać jeszcze, no ale to 11 many to... Tego nie ma sensu rzucać. Gdybym miał jeden życia, ten bestia, ale nie. Goblin dociągający kartę o koszcie 0. Ciekawe, co to za talia jest, tak się zastanawiam, ale dobra. Teraz dalej nie mogę grać, ja pierdolę. Jakie to jest wkurzające. Oj, się robi niedobrze, normalnie zacznie za chwilę. Dorzuci trzecią kartę, no jak nie będę tego miał jak łatwo wykasować, to będzie tragedia. Krwawe smoki, które dopiero będą chodzić. Nic dobrego, nie? Mulamir i wampir. No, wampir to jest tak. Na razie wampir dopiero 8 many musiałby być, kurde, to nie jest takie proste, nie? Mimo wszystko ze smoka rzucić. Mimo, że tam, kurde, tu zachowam tę manę z pierścienia. Tu blokada, ale to niewiele da, to zabije to. Blokada będzie chroniła przed tym, dobra. Jakoś tam pójdzie, no. Może coś małego jeszcze dobiorę, przydałoby się. Klątwa, o, może mi dobicie. Smok pewnie z trupem.
Nie, nie ma dobicia. Ale smok i tak jest osłabiony. Tu zginie, jeżeli tak skrzyżuje, no. 16 życia ją. A resztą mnie teraz denerwuje. Ten blokować będzie. Jeszcze klątwa, noż ja pierdolę, jest bezwartościowy już ten smok.
Ziarno i gniew!
Chamska prawda, ale smok jest bezwartościowy i sytuacja się popieprzyła. Ja pierdolę, ale mi się zachciało. Do 5 many, to i też gra, on gra goblinami, Smoki się gra w tych goblinach. Ja nie gram tej karty i nie gram tych kart, jakoś ja gram inne te gobliny. No ale te smoki miałem no, jedno obrażenie. Tym w to kości się już doradzam. Nawet przeżyję to cholerstwo. To już...
Na kuszenie stów!
Nie widzę szans na wygraną, to ja to już nie widzę normalnie. Bretonka się poszła rąbać, co ja mogę zrobić teraz? To tego się tego się nie da wygrać. Tak, tego się nie da wygrać. To jest kaput normalnie, no. Tak, no kaput, no jest...
Jest tam kto?
Tu mogę blokować, no i co to jest? No i tu mogę zablokować, no to jest takie.
Cię uzdrowi.
Mogę jeszcze wziąć tego smoczka, rzucić na pożegnanie, no ale to jest... Nic więcej się nie da zrobić, nie? No więc... Kurna, przegrana będzie druga. No i zrobić krótszy odcinek, nie? No i tyle, no. <laughs> Jak teraz to przegram, nie? Chyba przegram, bo ten już to wygrał, nie? No już nawet tu się przebije, tak jest. Tak jest, niestety. Pasnie. Dobra, zakończył grę. Druga porażka. Mam nadzieję, że się jeden raz wygram i będzie taka szansa, wiecie, taka logiczna, nie? Żeby tam chociaż trochę pograć, nie? A nie tak zaraz wylecieć z tego, nie? Już teraz tylko na jednej porażce to już... No nic. Nudne to było. Załamać się idzie. Cioch, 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 cioch. No naprawdę szkoda mi jest, kurde, że oni tą karciankę kasują strasznie, bo strasznie się do niej przyzwyczaiłem. Aż nie wiem. Popularna ta karcianka jest i w ogóle nie rozumiem, czemu ją kasują. To nie wiem, że karcianki ogólnie siadają tam popularnością, powiedzmy, że niby je robią na świecie, ale to tak naprawdę karcianki nie są tak popularne jak kiedyś, nie?
To jest takie wyciąganie pieniędzy z graczy i przecież CD Projekt zrobił nawet nie aż tak, ale też przecież zrobię taki machnią, kurde, normalnie z tym. Powiedział, o, fragmenty to już nie jest pył i tak dalej, bo miałeś 1600 fragmentów, sobie kupowałeś ten, nie, kartę premium, nie? A potem wprowadźmy pył i ludzie pyłu nie mają, no i niech sobie pył kupują wszystko, no takie, tak to już jest, nie?
Uzdrowi.
Tak widać, że im kurde źle szło, nie? Wprowadźmy nową walutę, nie? Bo tamci gracze mają za dużo, nie? Tak w skrócie to jest po prostu takie hasło. Nowa waluta, dobra waluta, nie? Znowu gobliny, kurde, normalnie już ci gracze z tymi goblinami to im idzie. Przecież też jest moja ulubiona przeze mnie talia goblińska. <laughs> No, gdzie ty?
Jest tam kto?
Krwawe smok o jedną manę taniej.
Powinnam mieć oko na obcych.
A rzućmy tego smoczka. Ona się przemieni. Gobliny. A czemu tak się stało? Aha, bo on odbija, dobra. Zapomniałem już o tym, że on tak działa. No. Na odmiar obrażeń. Zapomniałem już, bo trochę tym nie grałem, nie mam czasu grać tym wszystkim. Ja w dwie gry gram, nie mam czasu grać w te gry, nie? Jeszcze tylko w Konanka gram i tyle, nie?
Ifre, bądź przy mnie.
Dwie karcianki, nie? No dobra, no. Z rybami jest trochę roboty, nie?
Teraz moja kolej!
Trzeba to upilnować cholerstwo potem, nie?
Będę walczyć do ostatniego tchu.
Niestety, kurde, normalnie. Taki trochę weterynarz człowiek musi być, nie? Dobrze to karmić i tak dalej, tam czystość utrzymać, żeby to... Muszę filtr kupić jeszcze nowy. Mam za mocny filtr, taki wewnętrzny filtr pomocniczy, on tak mocny, że to się do niczego nie nadaje, nie?
To mu mnie denerwuje. Może jutro kupię. Szukam, kurde, z możliwością sterowania siłą. Nie mogę znaleźć takich filtrów. Miałem kiedyś normalnie chiński taki filtr, a teraz nawet, kurde.
Porwalę cię.
Teraz nawet nie mogę znaleźć, kurde, tego. Kurde, nawet polskiego filtra trzyma w opisie przekrętkę, nie? Już patrzę po lepszy, bo też kupiłem teraz chiński filtr, ale z innej firmy i nie wiem jaki jest tamten filtr z jakiej firmy. Sprzedałem go z samych klątwę dostanie za ostatnie tchnienie. Z tego ci mogę, to też jest bardzo fajna karta, Epic też pamiętam, tworzyłem te. Ja gobliny gram bez tej fioletowej talii. On tu gra na zieleni. Ja chyba gram na innej. Ajajajajaj, brutalność policji. Idź ty, powiększymy sobie manę, dobrze. I nic nie zrobimy więcej. Tak, nic więcej nie zrobimy niestety. Cholera jasna, no. Smok w to. Jak chcesz. Jak nie chcesz, to też przeżyjemy. Tak. Ten smok w tego smoka. Się powiększy jego siła znowu. Aj, ty cholera jasna. Ale się podlewelował. Skubaniec. Jak to powstrzymać teraz normalnie?
Ifre, bądź przy mnie.
Jeszcze mu weszła likwidacja.
Możesz mi zaufać.
Noż. Nie bardzo mogę.
Ukrywając się, nie ocalisz skóry.
Zabić tego smoka. Tak. Po skosie zabiję tego, nie? Tutaj ten uderzy w to. Niestety. Ale trochę smoków już oddało życie, nie? Raz, trzy, cztery smoki. Ała.
Nie pozwolić mi bić tak długo.
Teraz zobaczysz prawdziwą moc.
Oj, jeszcze wampir, szlak by to trafił. Co ja z tym wampirem teraz zrobić mam? Ten go nie trafił, ten go nie trafi, bo go nie widzi, zresztą go nie zabije, nie? Ty zabij to, tutaj mi.
Boss.
Ty zabij to, dobrze. 12 many za 4 obrażeń, ale ten będzie za 6 mógł uderzyć. No nie mogę tego zrobić, szlak by to trafił. Oj, oj. Wykupię ile się da tego, dobra.
Jest tam kto?
Dość dobrze się zablokowałem, ale on ma jakieś magię, to jest z tego cepa, może mieć taką, że mnie uderzy bezpośrednio.
Twoja krew moją magię.
Dobrze. Zabił smoka. Mechanicznego, co prawda, ale smoka. Cud Mecinara, nie? Dobra, nagrywa się głos. Już myślałem, że się nie nagrywa głos. Zablokował tych cepów. Dobra, mam teraz Oddahinga, nie? Spoko. Spoko, Oddahing zabije wampira. Jak nawet coś teraz porzuci, to trochę pozabija tych kart. 4 ma życia, nie? Strasznie lubię te kwiatki, no nie? Tylko że nie ma takich kwiatków naprawdę, że tak dotknąć i na ciach, ciach. I takie coś zrobił. Bam. Bam.
Może przyjacielski zakładzik?
Dobra, to zginie, spoko. No nic, kurde, tylko jedną kartę rzucił.
Musisz dowieść swych umiejętności.
Tak, zabij te dwie kreatury. Jak się teraz boję.
Wracaj tu!
Ale trzeba go zbijać, bo kurna. Tu mam obronę jeszcze w razie czego, nie? Tu mam uderzenie za 10, tu za 2. O, trochę do dupy, no ale dobra. Może mogę go tu ciepnąć, tu. Tu mogę go ciepnąć. No i tak zaatakowałby no. To czy to, nie? Jeden życia, no już pięknie go ustawiłeś. Szlak by cię trafił, ale dobra.
Aha!
I liściokry go zabije. I dobra, by tu czy tu by zginął, nie? To już nie ma znaczenia. Liściokry nie potrzebuje takich podpowiedzi. Obrona. Szlak by to trafił. Nie temu dał obronę. A, to spryciarz. Aha, takie coś. Ty mi tutaj wchodzisz. To mnie atakuje.
To on zaatakuje. Bo jest za 6. Dobra, opadnie. Dajmy tu.
Nasz Pan cię poprowadzi.
Dajmy tu.
Jest tam kto?
I dajmy to może zaatakować, dobra.
Wracaj tu!
Tak, żeby troszeczkę było dla niego trudniej. I tutaj. Niepotrzebnie, ale dobra. Tu mogę dać. Szlak by to trafił, bo tu w teorii mam punkty, ale to do ataku, ale to jest w teorii, jak on może ich pozabijać, nie? No dobra, przeskoczył na tę stronę, także chodź, po co to zrobiłeś? Zabijesz teraz tego olbrzyma? Aha, nie chcę mi dać zyskać życia, no.
Ukrywając się, nie ocalisz skóry.
Dobra, zatrzymał tu moje uderzenie, ale życia trochę odzyskał. Tak czy siak. Muszę teraz tę obronę jakoś dobrze,
Oczywiście, że jestem po twojej stronie.
dobrze zaplanować. Jest to bardzo niedobra sytuacja, żeby mi teraz...
Idź z tumakiem!
Tak. Bardzo niedobra sytuacja to jest teraz normalnie troszkę. Bym tak powiedział. Tak. Ty atakuj to.
Utoczę ci krwi.
Dobra. Dzięki temu zyskałem trochę życia. Ty idź w to. I tak przeżyjesz. Ty idź tutaj. I zabij to. Zginie, ale da mi obrony. Tak jest. Tak.
Za który...
I ty idź tutaj. I tak. Się. Dobra. Wyciągnąłem smoki z otchłani. Mam manę teraz w cholerę, więc jak mi karty przychodziły na łapę, to kurde, mogą mi dobre karty już wejść na łapkę. Tak, 3, 5.
Tylko spróbuj. Zginiesz, zanim zdążysz pożałować.
<laughs> Ty to mi to nie kombinuj, panie.
Ten Khajiit przegrał.
Przegrał. Chyba że mu jakieś proroctwo wejdzie, które mnie dobije nerwowo. Tak, przynajmniej tego jeszcze trochę będzie, nie? To jest jedna przegrana i kaputna. I tak będę nagrywał. Czekaj, dobra. Tak będę nagrywał aż do końca tego. Choćby i do 4 wygranych, nie? Choć mam nadzieję, że nie. Ale tam są nagrody, ale mi to tak średnio zależy, nie? Zresztą powątpiewam, żebym wygrał 4 razy z rzędu.
Będą 3 mecze przynajmniej, nie? Także smoki są spoko, kurde, a gobliny też ładnie wchodziły, kurde, normalnie. Gobliny widziałem, że też tu im pięknie potrafią zadzierać normalnie. 1000 złota normalnie, no tak trzyma zawsze 1000 złota, takie na fabułę, takie rzeczy tam, nie, ale teraz widzę coraz mniejsze szanse są na jakkolwiek dodatek, nie? Ja mu Bethesdzie nie daruję takiego czegoś. To jest potwarz normalnie. Już nawet Blizzard takiego dziadostwa nie robi normalnie. To. Nigdy by czegoś takiego nie zrobił Blizzard. Robił różne dziadostwa i oszukiwał tych graczy, ale nigdy nie robił to w taki sposób chamski, no. Że mówić, nie, nie opłaca się, w Chinach się będzie opłacać, bo głupi Chińczycy wszystko kupują, no. Czy tam i Japończycy, Chińczycy i w ogóle wszystkie te nacje tam wokół azjatyckie, nie? Koreańczycy. No ale głównie rynek chiński, nie? 1 300 000 000 obywateli. No ale powiedzmy takich z kasą jest powiedzmy, nie wiem, 300 milionów, góra, nie?
To może się przydać.
Większość to ludzi robi za tą najniższą krajową, ichniejszą, czyli gdzieś 1200 zeta, nasze, bez opieki zdrowotnej. No jest to takie średnie, nie?
Jest tam kto?
Już teraz w porównaniu z Polakami to jest raczej średnie z naszą najniższą krajową. Choćby nawet, nie?
Nie hamuj się.
I z centralnych, no nie mają tego obywatelstwa, nie mają leczenia i tak dalej, nie?
Twoje monety lub życie.
Także mają trochę chamsko.
Mamy tu łupy, Skywalker. Czuję to.
Chińczycy, także tak jakby byli bez obywatelstwa, bez meldunku, gdzieś 250 milionów Chińczyków tak ma, nie?
Co twoje, to moje.
Jest ten. Oni chcą to przenieść do centrum i tak dalej, z zachodnich Chin do tych takich środkowych Chin chcą przenieść ten cały system, ale średnio im się udaje. Na razie.
Co twoje, to moje.
Znaczy udać się im pewnie uda, nie? Bo oni tam centralnymi rozkazem te firmy zaczną przenosić, tylko że no nic.
Mów, obywatelu.
Widać, że na razie się zaczęło koszmarnie, ale bo ja mam same takie wysokomanowe karty, ja to normalnie rzuciłem 5 za 5 many karty. Widzisz, ma się tyle kart i ma się tylko jedną możliwość, nie? Do rzutu, no. Ale ktoś potrafi myśleć i też nie ma tak naprawdę, nie zawsze ma miliard możliwości, nie?
Co twoje, to moje.
Eta Aurea.
No.
W pokoju dzikość.
To 6 many za 6 many karty są mogę ciepać, nie? Ciepię smoka, który mi zwiększy liczbę many i może zabić tego dziada. Czy on chce go zabić, czy uderzy, to jeden pies. Ja zabiję w każdym razie. Jest pierwszy zabity smok, to tam Olduin nie ma na razie perspektyw wielkich.
Twoje monety lub życie.
Może być jak w tamtym, kurde, odcinku, kurde, co nagrywałem, jak pod koniec fajnie.
Wybieraj. Uważaj.
Osłoda i zabicie smoka, ale spryciarz. Smok zginął brutalną śmiercią.
Tylko jeden cios.
Cierpiał niestety, kurde, oni tam zawsze nie cierpiał, nie cierpiał, zawsze tak kłamią ludzi normalnie, bo tego inaczej. Smok ten pójdzie. Koniec, zatrzymamy to. Szkielety. To smok, taki można powiedzieć, że magiczne truchło się powstało, nie? Zgniły smok, który to był taki zgniły, taki przegnił smok i taki się zbudził. Zombie smok, kurde, też był fajny, kurde.
Przeleję tę krew.
Kair!
To jest 7-12, ładnie.
Potrzebny będzie tylko jeden cios.
Ła, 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 za dużo tego cholerstwa jest, no.
Co twoje, to moje.
Jak ja mam to teraz zatrzymać, żeby mnie tak nie pili, no.
Może pomoglibyśmy sobie nawzajem.
A widzę, kurna, że nie pomagasz mi całkowicie, bym powiedział. Gdybyś ty mi jakkolwiek pomógł, 9-8. Kusi mnie trochę, ale też mnie trochę drażni. Jak zaatakuję tego, to już nie tego. Ech.
Nasz Pan cię poprowadzi.
Odzyskanie życia mnie trochę bardziej skusiło, choć może to nie było wcale takie dobre. Jeżeli ma jakieś wyciszenie czy inne, to już kaput przegrałem, nie?
Żałuję, że tak to się kończy.
Uderz i pomyl się, pomyl się, nie, już dobra, zabicie ma, czyli już przegrałem. No nic, no ludziska, kurde, kaput, kurde.
Ukryty za cholewą.
Event się zakończył, no. Niestety, część druga nie była taka piękna normalnie, ale chciałem to zrobić, bo będę grał w południe i tak dalej, to tak jest. Potem to już jest co zrobić, no trzeba brać, nie? Już zakończ próbę jest, jeszcze są normalnie dwie próby do wykupienia, nie? Chcę je zrobić całe te dwie próby, nie? A to trwa jednak po 3 godziny grania, nie? Pierwsza nagroda jest to właśnie to legenda. Tu jest 6 biletów, tyle co wydałem, nawet nie straciłem. 5 tych pakiecików, a pakiecików, bo otwieram przynajmniej 5 tych pakiecików, bo tam było zapisane. Tam było napisane ile złota, ile kryształów. 150 kryształów. I ile złota? 150. Tak jest gotowe. Gotowe, to tutaj jeszcze jakieś coś jest? Tak jest, jeszcze ta, bo drugie tam jest. I ta, i ta premka, tak jest. A to są karty i tak są po 3 takie brązowe premki, nie? Chcę dostać po 3, no to muszę dwa razy wykupić takie za 6 coś, nie?
Od razu wykupuję, nie? Żeby się zmusić do grania, nie? Ale dobra. <laughs> To jest takie zmuszenie się do grania. Dobra, nie wiem. 10 tych pakiecików wypada, panie, teraz tak. Na przemian, tak, to jest pakiet podstawowy, że tak powiem. 6 kart, tak, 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 tak. To jest taki pakiet bardziej sprzed tego pierwszego dodatku, nie? Przedostatni dodatek, nie? Z tym najazdem to było tak, żadnej premki nie ma, ani niczego. To jest pakiet podstawowy, idziesz, otwierasz go. Tak jest. Tak, nic ciekawego. To bierzesz, to otwierasz. To jest. Co tam karty poniżej? Tak, tak, tak. Się będę bawił, będę zniszczył karta po karcie po sztuce. Jak tak zobaczymy, zobaczymy, sobie tak nazbieram, nie? Epic, buława, już to nieraz zniszczyłem nawet. Otwieraj. Dobrze, tak, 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 tak. Epic, jakiś ork. Otwieraj. To jest. Nie ma co zwlekać, nie? Tak, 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 następny epic. Nie używałem tej karty nigdy za bardzo. Otwieraj. To jest. Tak, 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 tak. Nic ciekawego. I już ta ostatnia idzie. Tak jest. Cie. Pięknie, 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 pięknie. Ja bym nazbierał już całą kolekcję, tylko że to by mi zajęło jeszcze pewnie z 8 miesięcy, nie? Albo z pół roku. No ale niestety teraz to już nie. Teraz mi trochę motywacja zniknęła, nie? Żeby tak to szaleńczo grać. Tyle o ile. Zobaczę, ile z tego jest kryształków poszło, ale nie będę chyba tego niszczył. Nadmiarowych kryształków. 370, anuluję. To sobie potem zniszczę naraz wszystko. Z wszystkich trzech prób, nie? Bo to jak widać jest wydarzenie i te wydarzenie jest tak, że tu ranga chyba jest, że można dwa razy jeszcze można grać, nie? To nie jest takie wieczne, że to można wiecznie grać, o nie, to nie tak działa. Dobra, ludziska, jak się podoba, dajcie łapkę, komentarz, subka i do zobaczyska, ludziska.